Siema widzowie już w dziesiątym odcinku yy, z, z Cupheada. Tak, to jest już chyba dziesiąty odcinek. W sumie to nic się na razie nie zmieniło.
Nie wiem czemu, ale niektóre, wiesz, że niektóre, niektóre twoje filmy mi się nie wyświetlają dobrze?
Mm. Stary, ja piszę, ja nagrywam.
Proszę.
Dobra. Yy, to widzowie, ja chcę powiedzieć jedno. Bardzo nam dobrze ostatnio idzie w Cupheadzie. I chciałem dzisiaj zrobić to. Czy zrobimy to dzisiaj? I w sumie widzowie, to powiem, mam taki mętlik w głowie, bo ostatnio, ostatnio wyszedł ten serial Cuphead i go obejrzałem i teraz stu dużo bossów mi nie pokona... Mi jakiś jest podobno tam smok, jakiś podobno... Nie wiem. Ale przejdźmy to. To jest proste. Ten level widzowie jest akurat mega prosty. I widzowie, tak, to jest chyba już dziesiąty odcinek serii Cuphead. Więc widzowie, wy zasubskrybujcie, a my lecimy. A jak nie dziesiąty, to dziewiąty, bo nie pamiętam już. Tyle filmów tych wrzucałem. Czy wrzucam? Będę wrzucał. Lub jedenasty to jest odcinek. Dziewiąty, jedenasty lub dziesiąty. Ale chyba to jest dziesiąty. Więc widzowie, będę po prostu mówić, że w dziesiątym. Widzowie, bardzo dobrze nam ostatnio idzie, jak widzicie. Co to? Co jest? Czym ty jesteś? Stefan! Czym ty jesteś? O kur... Stefan! Czym ty kurde jesteś? Nie ma takiego bossa jak ty w Cupheadzie. Co? Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Stefan, czym ty jesteś? Co jest? Czym to było? Lub kim to było? Ale co? Nie wiedziałem, że takie coś jest w Cupheadzie. O! Ostatnia faza. Czyli twój stary. Co? Co jest z tymi gwiazdkami? Dobra. Kurde.
Nie! Czemu? O mój Boże. Czego widzowie ostatnio nie przeszłem? Czy ja to zrobiłem? Nie zrobiłem tego. Co ty robisz?
You're up.
Tato!
To oglądam reklamę gry.
Co ty robisz? Jakiej?
Żabika.
Mhm. A widzicie, mój stary to jest gamer.
Może przeszedł.
Mój stary by mógł być youtuberem. Więc...
Ogólnie to robię spaghetti.
Tata, a wiesz, że byś mógł być youtuberem?
Chciałbym. Może będę w przyszłości. W przyszłym wcieleniu chyba.
Co?
W następnym wcieleniu będę. Jak się odrodzę jako ko kozioł.
Mój stary jest oczywiście niereligijny, ale gdy mu opowiedziałem fabułę Cupheada i o tym diable, to zaczął mówić diabełeł zamiast...
Nie wierzę w żadne diabły, ani w anioły, ani w nic takiego.
No właśnie, widzowie, więc...
Ale wierzę w reinkarnację.
Ja ta, ja też! Jak chodzi o religię w naszym domu, to jest różnie. Wszyscy są każdym, więc nice. Nie chodzę na religię, więc plus. W ogóle ja, te, ja tego Run and Guna chyba skądś znam. O kurde! No i tak to się robi, widzowie. Nice, przeszliśmy Run and Guna. Czy ja tego... Tak, ja tego Run and Guna już przechodziłem. Właśnie takie, ej, ja tego Run and Guna przechodziłem, czy nie? Ale jak widzicie, widzowie, wzięliśmy wszystkie monetki i ocena to B jak... Bardzo dobrze. O. No i mamy pięć monet. No i możemy sobie coś kupić. Śrutówka! Agnadi, aka, kus, oto, moto. Zawrotówka, adi, a. O, to jest dobra broń, widzowie. No, to polega na tym, że, że ma mały zasięg, ale to tyle H P zadaje. Patrzcie. No i, no i tak. Mm, przepraszam, widzowie, już tak bekam ostatnio, ale... No i przejdźmy jeszcze to. Drzewna draka! <coughs> A i jak w ogóle, jak niedawno nie widzieliście, to... Siema. Więc grajmy. Patrzcie, to jest takie małe główienko na... To jest takie główienko na minko. Nie! Co ja zrobiłem? Nie, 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 ja będę to robił pół... Ja będę to robił, widzowie, miesiąc. Ty, dlaczego to według mnie trwa trzy minuty, a to już trwa siedem minut? Co jest? Tak!
Butem w mordę.
Butem w mordę?
No. I dzień dobry, pani mieszko.
A powiedz was i zdaś.
Was ist das?
Jeszcze raz?
Was ist das?
Jeszcze raz?
Kapusta i kwas.
Czyli chcesz butem w mordę?
Tak.
I jeszcze raz?
Tak.
Okej. Więc jak widzicie, widzowie, mój stary ogarnia TikToka, go nawet nie ma. Widzowie, mój stary mnie obserwował na TikToku, nie żartuję. Więc widzowie, te lata,
Stary to polędwica.
te lata przed, widzowie,
Pamiętaj, że twój stary to polędwica.
te lata dwa tysiące dwudziesty. Wiecie, co było w dwa tysiące dwudziestym?
Zjadłem kiedyś polędwicę, oberwały mi się cyce.
Mój TikTok. Mój TikTok to był jedna z najlepszych rzeczy na świecie.
Co?
Co?
Co powiedziałeś?
Co?
Co powiedziałeś?
Nic nie powiedziałem.
Ale co?
Co?
Co powiedziałeś?
No mówię, że nic.
Co?
Nic!
Stroko byle jajco.
Heh. Twój,
To byle caco.
twój stary ciumka lok.
Stary to stara.
Nie! Nie! Nie gram w tą szatańską grę!
Ja gram za szatan.